Witajcie kochani z kuchni, co oznacza, że nowy przepis e, bierzemy na tapetę. E, no i słuchajcie, nie zawsze to muszą być takie super zdrowe przepisy. E, jak ja to mówię, zawsze osiemdziesiąt do dwudziestu procent, czyli osiemdziesiąt to jest ta nasza zdrowa dieta oparta na warzywach, owocach, rybach, zdrowych tłuszczach i tak dalej. i tak dalej. Na dwadzieścia procent to jest ten element, kiedy mm, możemy sobie pozwolić na trochę mniej zdrowe jedzenie, bo dzisiaj troszkę takie mniej zdrowe, chociaż spokojnie, to nie będzie y, jakieś tragiczne ciasto składające się z samego cukru, nie, nie, nie. No ale powiedzmy sobie, że to, co będę dzisiaj robić, nie jest jakoś super zdrowe, y, ale to jest pyszne. I uwielbiają to dzieci. Myślę, że nie tylko moje dzieci. E, I do tego filmiku zainspirowała mnie jedna z Was, moich widzek, która na Facebooku do mnie pisała, e, pytała mnie o przepis na chałkę. No i właśnie chałkę dzisiaj z Wami zrobię. Postaram się tak jak, jak zwykle, jak najprościej, jak najłatwiej, ale jednocześnie mam nadzieję, że wyjdzie pyszna. Tak jak mówiłam, moje dzieci uwielbiają taką właśnie, wiecie, chałkę, takiego warkocza, którego kupujemy w piekarni. No to co, no to spróbuję zrobić sama swoją taką chałeczkę i mam nadzieję, że Wy również skorzystacie. No dobra, kończmy to gadanie. Wszystkie tam składniki myślę, że Wam napiszę w opisie. To też nie będzie taki za łatwy przepis, bo tutaj jest uuu, dużo roboty, dużo rośnięcia, <laughs> czasu potrzebujemy, więc tak wiecie, między obowiązkami różnymi sobotnimi, niedzielnymi sobie tą chałeczkę przez cały dzień możecie piec. Eee, no ale ja oczywiście po swojemu postaram się to zrobić w jak najprostszy sposób. I zaczniemy oczywiście już bez zbędnego gadania, bez wstępu, e, od zaczynu. E, tutaj mam miseczkę i do tej miseczki przezroczystą, żebyście lepiej widzieli, e, wsypałam oczywiście drożdże. dwadzieścia gramów drożdży potrzebujemy. I te drożdże zaraz zasypię cukrem, a w międzyczasie podgrzeję sobie mleko. Mam tutaj pięćdziesiąt mililitrów mleka. No dobra, kochani, mieszam sobie drożdże, które zasypałam cukrem i zalałam ciepłym mlekiem. To jest ważne, żeby to mleko było ciepłe, ale nie gorące, bo to też nie zrobi dobrze naszym drożdżom.
I ja sobie tutaj teraz y, dokładnie mieszam, tak żeby te drożdże mi się idealnie rozpuściły. I widzę, że już jest ok, także to łatwo, szybko nam idzie. I teraz ostatni składnik naszego zaczynu, czyli wsypię sobie tutaj do tych drożdży rozpuszczonych trzy łyżki mąki. No i sobie mieszam to wszystko jeszcze tutaj dokładnie z tą mąką. I teraz przykrywam ściereczką i tak przygotowany zaczyn odkładamy w jakieś ciepłe miejsce na pół godziny i to będzie nasze pierwsze rośnięcie. No dobra, kochani, żeby nie marnować czasu, kiedy ciasto nam rośnie, my możemy sobie przygotować już kruszonkę. Do kruszonki potrzebujemy trzech składników. Masło, cukier i mąkę oczywiście. Ja tutaj mam już przygotowane masło, to jest około pięćdziesiąt gramów masła. I teraz musimy dodać odpowiednią ilość mąki i cukru, żeby, wiecie, wyszła nam kruszonka, więc ja powolutku będę dodawała. Mm, zacznijmy od dwóch łyżek. Dodam sobie dwie łyżki cukru i dwie łyżki mąki. Dobra. I słuchajcie, po prostu rękami musimy, wiecie, zagniatać. Fajnie, żeby to masło było w miarę miękkie. Wiecie co? Wydaje mi się, że Wydaje mi się, że ona jest jeszcze troszeczkę za mięciutka, więc dodam do niej jeszcze trochę mąki, taką płaską jeszcze łyżkę. I mam nadzieję, że teraz już będzie taka, jaką bym chciała. Dobra, chyba wreszcie udało mi się uzyskać taką konsystencję tej kruszonki, o jaką mi chodziło. Zobaczcie, ona się fajnie lepi, ale też się fajnie e, kruszy. Także spokojnie możecie dać około nawet sześciu łyżek mąki e, na pięćdziesiąt gramów masła i e, ostatecznie dałam trzy, trzy łyżki cukru. I taka właśnie fajna kruszoneczka mi powstała. Tada! No dobra, kochani, czas sprawdzić, co tam się dzieje z naszym zaczynem. Wow, ale urosło! Super! No to możemy działać dalej. Dobra, słuchajcie, przygotowałam sobie tutaj w tej dużej misce mm, składniki na moje ciasto. E, czyli mam tutaj e, mąkę, e, trzy szklanki, czyli około czterysta sześćdziesiąt gramów, cukier drobny, pięćdziesiąt sześćdziesiąt gramów około, to jest jedna trzecia szklanki, jedno jajko, Dodam teraz ciepłe mleko, ale pamiętajcie, nie gorące, dwieście mililitrów. Dodajemy nasz zaczyn. I na koniec, kochani, masełko, które sobie tutaj e, rozpuściłam, sześćdziesiąt gramów. Sprawdzam, czy nie jest gorące, tylko cieplutkie. Nie jest, dobra. I dodajemy do tego wszystko. No i teraz, kochani, najważniejsze zadanie, czyli musimy zagnieść z tego ciasto. E, no i dajmy sobie na to trochę czasu. Myślę tak spokojnie około e, dziesięć minut na porządne zagniecenie i wyrobienie e, tego ciasta. No to jadę. A, nie mam robota. Jak macie robota, to wiadomo, robot za was to świetnie zrobi. Ale ja poradzę sobie rękami. Masakra z tymi rękami, masakra. No dobra, kochani, tak sobie wyrabiam i wyrabiam to ciasto już około dziesięć minut i ma bardzo fajną, myślę, już konsystencję. Jest takie, wiecie, mięciutkie, ale nie przykleja się już tak bardzo do rąk, ani do miski. Więc teraz pora na ściereczkę i pora na drugie wyrastanie. Teraz półtorej godzinki eee, naszemu ciastu musimy dać. Czyli sobota, świetny moment na to, żeby pójść sobie na przykład posprzątać. I uwaga, sprawdzamy ciasto. Wow! Zobaczcie, jak wyrosło. Teraz uwaga, trzeba zrobić coś bardzo ważnego. Trzeba nasze ciasto odpowietrzyć. Także pięść i uwaga. Teraz słuchajcie, kochani, moje ciasto wyłożę sobie na ee, deskę i muszę zapleść warkocza. Ja nie będę się tutaj bawić, wygłupiać w jakieś nie wiadomo jakie warkocze z nie wiadomo ilu e, części. Po prostu zrobię trzy rulony i zaplotę klasycznego, najzwyczajniejszego w świecie warkocza.
I kochani, pamiętajcie tylko o jednej rzeczy, żeby za dużo nie podsypywać mąką, kiedy będziemy zaplatać naszą chałkę. No bo wtedy zrobi się twarda, także ja też postaram się tą mąkę <laughs> ograniczyć. Mam nadzieję, że ciasto nie będzie się bardzo kleić, tylko sobie dłonie, wiecie, tak delikatnie w mączce zanurzę. No to co? Pleciemy warkocza! No dobra, kochani, to co? Zaplatamy. <laughs> Trochę grube mam te wałki, no ale mam nadzieję, że wyjdzie ok. No to jedziemy. Tak jak warkocza. Chałeczka zapleciona. Jesteśmy już blisko końca, ale co nam jeszcze zostało? Tak jest! Trzeci raz wyrastanie. Chałka musi nam mniej więcej się podwoić. No i tak co pół godzinki będę sprawdzać. Ale mam dla Was pocieszenie. To już jest ostatnie wyrastanie. Chałeczka, jak widzieliście, pięknie nam urosła. Wygląda ciekawie. <laughs> Może to nie będzie najpiękniejsza chałka na polskim YouTubie, no ale mam nadzieję, że będzie pyszna. Pozostało nam jeszcze, słuchajcie, tylko ją posmarować. Mam tutaj e, rozbełtane jajko z dwiema łyżkami mleka. No i na końcu oczywiście posypiemy moją kruszoneczką. Piekarnik już mi się grzeje, sto osiemdziesiąt stopni. No dobra, kochani, ostatnie szlify dokonane. Moja chałka ląduje zaraz w piekarniku. Teoretycznie powinna się upiec w pół godzinki. Ale z racji tego, że wyszedł tak mi taki grubasek, to no, będę ją obserwować. Po pół godzinie sprawdzę. Może dam jej troszeczkę więcej czasu. Trzymajcie kciuki, żeby się udała.
No dobra, kochani, chałeczka wyszła z pieca. Tak jak mówiłam, nie będzie najpiękniejsza na YouTubie. Yy, wygląda bardziej jak jakiś chleb, taki mega płaski. No ale dobra, próbujemy. Proszę bardzo. No, tak wygląda. No dobra. Przeniosłam się tutaj do pokoju, żeby mieć troszeczkę spokoju. Smakujemy. Mm. Słuchajcie, naprawdę pyszna, mięciutka. Mm, przypomina mi bardzo drożdżówkę, którą moja mama robiła w moim dzieciństwie. Ale jest mniej słodka. Jest naprawdę, naprawdę pyszna. Podsumowując, jeżeli <laughs> nie zależy Wam na wyglądzie może, ale zależy Wam na smaku, no to śmiało możecie mm, powielić mój przepis, zrobić taką chałeczkę, bo w smaku jest naprawdę wspaniała. Mm.